Twój Optyk. Nasza firma istnieje, by pomóc Państwu przejrzeć na oczy. Rozpoczęliśmy działalność w dwa tysiące dziewiątym roku. Dziś nasz zakład może się pochwalić wieloma zadowolonymi klientami. Nasi klienci to osoby starsze z problemami widzenia, a także dzieci, w przypadku których ważne jest odpowiednio szybkie wykrycie i zdiagnozowanie nieprawidłowego funkcjonowania wzroku. Nad prawidłowym przebiegiem leczenia i doborem szkieł korekcyjnych czuwa lekarz okulista, specjalista chorób oczu Urszula Diakun-Mac, która przyjmuje pacjentów w doskonale wyposażonym gabinecie okulistycznym. Nasza oferta obejmuje doradztwo okulistyczne, kompleksowe badanie oka, dobór rozmaitych szkieł okularowych. Oferujemy szeroki wybór soczewek okularowych jedno- i dwuogniskowych oraz progresywnych, lekkie soczewki z tworzywa sztucznego lub szkła mineralnego z indeksem, z powłokami antyrefleks, z utwardzeniem, olejofobowe, hydrofobowe, antystatyczne. Różnorodność wyboru opraw okularowych w naszym salonie gwarantuje zadowolenie dla tradycjonalistów, zwolenników nowości, bezpieczeństwo dla maluchów, jak i wygodę dla osób starszych. Szanowni klienci, znajdziecie u nas oprawy dobrej jakości w niskich cenach, jak i modele renomowanych marek w przystępnych cenach. Osoby planujące umówienie się na badanie wzroku prosimy o wcześniejszą rejestrację w naszym zakładzie lub telefonicznie pod numerem telefonu dziewięćdziesiąt cztery trzysta sześćdziesiąt pięć zero jeden siedemdziesiąt dziewięć. Zapraszamy od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do siedemnastej oraz w soboty od dziesiątej do trzynastej w Świdwinie przy ulicy Drawskiej siedem. Twój Optyk. Najważniejsze jest dla nas zadowolenie naszych klientów.